Bóg zna ciebie i mnie po imieniu i wie, kiedy siedzisz, kiedy wstajesz. Bóg zna ciebie i mnie po imieniu i wie, kiedy
Zobaczcie, jaka piękna przyroda nas otacza. Jak myślicie, kto to stworzył?
Pan Bóg.
No, kto jeszcze chciałby odpowiedzieć? Miriam?
Nasz Ojciec w niebie.
No, kto jest jeszcze chętny? Danielek?
No.
No Pan Bóg w niebie.
Dobrze, a co możesz powiedzieć? Co on stworzył? Czy tylko przyrodę?
Nie tylko, jeszcze zwierzęta, <clears throat> wody, jeziora.
Tak, i zobaczcie, jakie piękne góry tutaj mamy. To również Pan Bóg stworzył. A jak myślicie, co on dla mnie, dla waszych rodziców, dla was uczynił? No, Danielku?
No na przykład dał nam miłość, radość.
Co jeszcze? Miriam? Halinka?
Jedzenie, dom, dach nad głową.
Tak? Miriam?
Dał nam życie, przyjaźń.
Rodzinę.
Tak. Agnieszka?
Niebo.
Niebo. I dał wam kolegów, dał wam koleżanki, prawda?
No. Słońce,
Właśnie, słońce, że możemy tutaj siedzieć, mamy taką ładną pogodę.
kolegów, siostrów, braciszków.
Dobrze. A w takim razie, jeżeli to Pan Bóg wszystko stworzył i dał nam te wszystkie rzeczy, te przepiękne rzeczy, to gdzie On właściwie mieszka?
W niebie.
No, na pewno w niebie? Jesteście tego pewni?
W Królestwie.
Tak.
W Królestwie Niebios.
A gdzie to... Tak, a gdzie to jest zapisane? Gdzie możemy to znaleźć, że Pan Bóg mieszka w niebie? No?
Ja wiem.
No, Wioletka?
W Biblii.
Właśnie, w Biblii. A Biblia jest naszym
Pismem Świętym.
Pismem Świętym i czym jeszcze? Naszym?
Przewodnikiem.
Właśnie. Biblia jest naszym przewodnikiem do życia. Dobrze, czyli wiemy już, kim jest Pan Bóg, wiemy, że tak pięknie stworzył świat, wiemy, gdzie On mieszka, wiemy, skąd to możemy się dowiedzieć, gdzie Pan Bóg mieszka, ale jestem pewna, że każdy z was odczuł Bożą obecność w swoim życiu. W szkole, na podwórku, z kolegami. Co wam się przydarzyło takiego? Że palec Boży w tym był i powiedzieliście, bez Boga bym sobie czy sama nie poradziła. Może jakiś sprawdzian pisaliście w szkole? I Pan Bóg wam pobłogosławił? No, przypomnijcie sobie takie sytuacje, Natalka.
Ja nie muszę sobie przypomnieć.
Jak pisałam test po szóstej klasie, no to modliłam się do Boga, żeby mi pobłogosławił, no i napisałam na bardzo dobrze.
Tak, czyli jest to błogosławieństwo.
Błogosławieństwo.
Czy komuś się jeszcze coś przytrafiło takiego, że odczuł Bożą obecność? Ja myślę, że każdemu z was, tylko nie możecie sobie tak przypomnieć. Albo wam się trudno uczyło na sprawdzian, pomodliliście się i wtedy wam lepiej wchodziła nauka do głowy. Zdrowie, ktoś był chory, modliliście się, żeby wyzdrowieć. Ja myślę, że każdy z was miał takie. No, Wioletka?
Jak się bałam, to się pomodliłam do Pana Boga i później już się nie bałam.
Czyli strach, tak? Dobrze. A Natalka tu wspomniała błogosławieństwo. No, takich króciutkich definicji, jakbyście stwierdzili. Błogosławieństwo. Czy to jest właśnie to, że Bóg nam pomaga w różnych sytuacjach i to jest to błogosławieństwo? Ale Bóg nam pomaga tylko w szkole, przy sprawdzianach, w zdrowiu. W czym nam jeszcze Bóg pomaga?
W pracy, wszędzie, gdzie jesteśmy.
Czy Bóg pomaga tylko dzieciom?
Nie wszystkim.
Wszystkim? Wszystkim to znaczy ludziom tylko, którzy Go kochają, czy również tym, którzy nie myślą o Panu Bogu?
Tych, których kocha.
Komu?
Tych, których kocha.
Tych, których kocha. Tych, którzy Go kochają, tak? Pan Bóg błogosławi. Wioletka?
Wszystkich kocha, bo stworzył ludzi, dlatego ich wszystkich kocha.
Czyli Pan Bóg wszystkich kocha, tak? I wszystkim błogosławi?
No, tak.
Mhm.
A powiedzcie mi, kim jest Jezus dla Boga? Halinka? Mhm.
Jest Jego synem.
Dobrze. Adrianka, zgadzasz się z Halinką?
Zgadzam się.
Zgadzasz się, dobrze. A kim jest Jezus Chrystus dla was? No?
Zbawicielem.
Zbawicielem? Kim jeszcze? Mhm. No.
Bogiem.
No, Natalka?
Umarł za nas na krzyżu i potem został wzięty do nieba.
Mhm. Czyli to jest to, co On dla nas uczynił. Tak? Natalka powiedziała, umarł za nas na krzyżu. Jak myślicie, czy było to wielkie poświęcenie? Danielek?
Tak, było to wielkie poświęcenie.
Czy
Żeby my mogli żyć wiecznie.
żeby mieć życie wieczne. A jak myślicie, czy człowiek, który nie kocha ludzi, zdobyłby się na takie poświęcenie? Oddałby życie za nich? Violetka?
Nie.
Czyli co możemy wnioskować, Adrianko, że Jezus bardzo, do mikrofonu musisz powiedzieć, bardzo nas kocha i dlatego oddał za nas życie.
Nas kocha bardzo.
W jaki sposób za to, że tak bardzo nas kocha i oddał za nas życie, my jako ludzie możemy mu się odwdzięczyć za to? Miriam?
Szanować rodziców i być dobrym. I czytać Biblię.
Tak? I coś jeszcze? Danielek? No.
Modlić się dużo.
Co jeszcze? Halinka?
Być posłusznym Bogu.
Natalka?
Czytać Biblię.
Tak, co jeszcze?
Nie bić się.
Tak, Agnieszka?
Trzeba go kochać.
Trzeba go kochać. Czy możemy wielbić Boga tylko słowami, czy po prostu musimy wielbić Go całym naszym serduszkiem?
Serduszkiem.
Serduszkiem, prawda? Ta miłość musi wypływać z naszego serduszka. My musimy oddać się Mu całym naszym ciałem i całym naszym duchem. A jeszcze, co byście powiedzieli na to, jakby ktoś wam powiedział, że musicie żyć według woli Bożej? Co to znaczy?
Wszystko tak pięknie wymieniliście tutaj, czym się możemy Mu odwzajemnić, ale Pan Bóg wymaga od nas pewne takie zobowiązania, takie, że jednak musimy Mu się podporządkować. Co to znaczy? Oddać, służyć Mu według woli Bożej.
Że trzeba to robić, co On każe.
Tak. Co jeszcze? Kto mieszka?
Słuchać Go.
Tak. I co jeszcze? Kto jeszcze, Danielek? No, może ci się przypomni następnym razem. Dobrze, czyli powiedzieliście dobrze, ale gdzie to znów mamy wszystko zapisane? No, po kolei mówcie.
W Biblii.
W Biblii. Tak jak powiedzieliśmy na początku, Biblia jest naszym przewodnikiem. I znów te wszystkie wiadomości, jak żyć według woli Bożej, mamy zapisane w Biblii, czyli w Pismie Świętym. Jeżeli podporządkujemy się woli Bożej, to co my jako ludzie będziemy za to mieć?
Żywot wieczny.
Zgadzacie się z Danielkiem? A co to znaczy życie wieczne, Adrianko?
Życie wieczne? Już się będziemy zawsze żyć.
Zawsze będziemy żyć tutaj na ziemi?
Nie, też potem pójdziemy do nieba.
Do nieba.
Nieba.
A jak myślisz, jacy ludzie się tam tylko znajdą?
Ci, co słuchają Pana Boga i Go kochają.
Czyli ci, którzy pełnią
Mówiąc.
Jego wolę. Jak myślicie, waszym zdaniem, jakby Pan Jezus przyszedł na ziemię teraz, co byście mu chcieli powiedzieć? Wioletka?
Że Go kochamy.
Że Go kochacie, tak? Co jeszcze? No? Co byście mu chcieli powiedzieć? Panie Jezu, zabierz mnie ze sobą. Ja chcę żyć już wiecznie z Tobą, Natalka?
Że podziękowalibyśmy mu za to, że umarł za nas i żebyśmy byli razem z nim wzięci do nieba.
Tak. A pomyśleliście o tym, że za to, że kochacie Pana Boga, Jezusa, jesteśmy wolni od wiele nałogów?
Czy za to również warto podziękować Bogu?
Tak.
Od jakich nałogów jesteśmy wolni?
Od alkoholu.
Od wojny.
Tak. Może to być pewne takie, że mamy pokój.
Od płaczu.
Od narkotyków.
Tak.
Od piwa.
Tak. I jeszcze
Od papierosów.
od papierosów. Jeżeli byśmy nasze życie nie było związane z Jezusem, czy trudno jest czasami powstrzymać się od takich nałogów? Violetka?
Tak.
A jeżeli znamy Boga i Jezusa, to co wtedy w sobie mamy? Kto nam daje to, że jesteśmy wolni od tych nałogów? Co w sobie mamy? Co Bóg i Jezus nam daje? Tak mocno nam, no, w sobie mamy to, że z każdym naszym problemem możemy do Niego przyjść i On nam co daje?
Siły.
Daje nam siłę. Siłę. I jeżeli każdy, kto ma problem z takim nałogiem, to gdzie? Gdzie powinien się zwrócić? Mieszka? Wioletka?
Do Pana Boga.
I wtedy? Adrianko, co się stanie? Pan Bóg, co? Pomoże?
Nam.
Pomoże. Pomoże każdemu człowiekowi. Jak sami powiedzieliście, jak Agnieszka powiedziała, że Pan Bóg i Jezus kocha wszystkich ludzi. I On, jeżeli ktoś do Niego chce przyjść, nigdy go samego nie zostawi. W każdej chwili mu pomoże. Czy jest jeszcze ktoś, kto by chciał coś powiedzieć Panu Jezusowi? Takiego osobistego? A może jakiś wierszyk? Danielek? No powiedz wierszyk. No ten, co mówiłeś. No chętnie posłuchamy.
Pewien filozof pytał swoich uczniów: powiedzcie mi, w jaki sposób można rozpoznać godzinę, w której kończy się noc, a rozpoczyna dzień? Jeden z jego uczniów odpowiedział: jest to godzina, w której z daleka potrafimy odróżnić owcę od pana Wtedy nastaje dzień. Nauczyciel mądrości nie był zadowolony z tej odpowiedzi. Inny uczeń twierdził: jeśli z daleka potrafimy odróżnić dąb od sosny, wtedy dnieje, wtedy nastaje dzień. Ale i z tej odpowiedzi filozof nie był zadowolony. Nastała chwila ciszy, chwila wyczekiwania. Dopiero gdy popatrzysz w twarz jakiegoś człowieka i zobaczysz w tej twarzy twojego brata lub twoją siostrę, wtedy nastaje dzień w tobie. Jak długo nie widzisz w drugim człowieku bliźniego swego, tak długo panuje w tobie noc, mówił nauczyciel mądrości.
No, pięknie. Czy ktoś... Dobrze, teraz Agnieszka.
Potem człowiek to przepisał i tak Biblię mamy dzisiaj, bo Bóg na to nie pozwolił.
Także pamiętacie, jak jeździcie na kolonie, pamiętacie, że tam były takie wykłady i taką naszą mapą, takim naszym przewodnikiem jest Biblia. I jest ona dla wszystkich ludzi, wszystkich dzieci.